Cześć, Tomek z tej strony, od Kelnera do Milionera kropka p l. Witam Was serdecznie i w dzisiejszym filmie pomówimy sobie o tym, dlaczego musimy inwestować pieniądze, albo mówiąc inaczej na przykładzie, jeżeli przy inflacji pięć procent rocznie posiadasz milion złotych, to za czternaście lat ten milion złotych będzie warty około troszeczkę ponad sześćset tysięcy złotych. W przeciągu czternastu lat ktoś ukradnie Ci czterysta tysięcy złotych i jak się domyślasz, będzie to prawdopodobnie państwo, które to ma o Ciebie dbać, a które nie do końca to robi. W tym filmie pokażę Ci fajne przykłady, pokażę Ci, w co ja inwestuję, no i zobaczysz, dlaczego po prostu musisz inwestować swoje pieniądze, no chyba że jesteś osobą, która wszystko przejada, wtedy wystarczy martwić się tylko o podwyżkę u szefa pracy. Byłem ostatnio na zakupach w Lidlu, zapłaciłem trzysta pięćdziesiąt złotych za takie dość spore zakupy i przypomniało mi się, że mój kolega budowlaniec jakieś dwadzieścia lat temu zarobił na budowie jakieś siedemset osiemset złotych w ciągu miesiąca. I to pokazuje, jaka jest ogromna różnica między cenami a zarobkami w tych czasach, bo biorąc sobie nawet inflację taką oficjalną pięć procent, jest raczej większa ta inflacja, myślę, że około dziesięć w tych państwach zachodnich procent, to ceny tak ogromnie wzrosły, że no dzisiaj wypłata sprzed dwudziestu lat siedemset złotych, tysiąc złotych wydaje się po prostu śmieszna. Powinno być tak, że przecież mamy technologię, która się rozwija, mamy energię elektryczną, która powinna być coraz tańsza, mamy samochody, mamy różnego rodzaju urządzenia, żywność. To wszystko powinno być coraz tańsze, ponieważ cały czas wszystko się usprawnia. Niestety dzieje się tak, że artykuły różnego rodzaju drożeją i drożeją bardzo mocno. Weźmy sobie na przykład oczywiście mieszkania, weźmy sobie akcje dużych firm. Jeżeli sobie weźmiemy największe spółki, pięćset największych spółek amerykańskich, to się okazuje, że tam wzrost około dziesięć procent jest tak naprawdę tyle, ile wynosi inflacja. I jeżeli ktoś z Was chce sobie odłożyć jakąś gotówkę na na przykład zakup mieszkania, na przyszłość, to odkładając na przykład dziesięć tysięcy złotych, to w ciągu czternastu lat stracimy około czterech tysięcy. Tak, procent zawsze działa tak samo i ktoś zabiera nam ogromną część naszych pieniędzy. Jeżeli ktoś oszczędzałby w dolarach przez sto lat na przykład, dolar jest naprawdę mocną walutą światową, główną walutą światową i wydawać by się mogło, że warto oszczędzać pieniądze na przykład w dolarach. I to było oczywiście warto robić, gdy żyło się w krajach, w czasach, gdzie no, złotówka była nic nie warta, to w ciągu stu lat dolar stracił dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent swojej wartości. Czyli powiedzmy, że była sobie jakaś bogata rodzina sto lat temu i miała milion dolarów. Dzisiaj ta rodzina nie miałaby nic. Oczywiście to jest przykład dolara, który jest najmocniejszą walutą świata. W przypadku złotówek to nawet nie ma o czym mówić, bo nasza waluta w tym czasie upadła. Jeżeli weźmiemy sobie na przykład polski złoty w przeciągu trzydziestu lat od roku dziewięćdziesiątego czwartego, Też straciliśmy ponad osiemdziesiąt procent wartości tych właśnie złotówek. Jeżeli ktoś pracował, miał firmę, odkładał te pieniądze, to stracił większość tych pieniędzy. I to nie jest tak, że w Polsce ubyło jakiś dóbr i te ceny wzrosły przez to. Nie. Te pieniądze zostały rozwodnione i zabrane przez rząd, no i na bazie tego były finansowane różnego rodzaju głupoty, akcje i tak dalej, tak? Plus oczywiście podatki, które też płaciliśmy. I jak się okazuje, jeżeli ktoś płacił podatki, odkładał pieniądze, to zostało mu zabrane większość jego kapitału. I tutaj jest przykład taki, że my jesteśmy zmuszeni inwestować pieniądze. Nie tak, że warto inwestować, że może trzeba. Nie, po prostu no musimy, bo nie ma innego wyjścia. Rząd i polityka drukowania pieniędzy stawia każdego obywatela, który chce wyjść troszeczkę ponad przeciętną, czyli ponad życie od wypłaty do wypłaty, do edukowania się. Bo jeżeli chcesz edukować się na giełdzie, no to musisz wiedzieć, w jakie spółki zainwestować, zrobić analizy. Jak ma to zrobić normalna osoba, która chce po prostu odłożyć pieniądze? Jeżeli chcesz na przykład inwestować w złoto, co wydaje się takie bardzo proste, to w przeciągu ostatnich trzydziestu lat chyba pięć przecinek dziewięć procent złoto wzrosło na wartości i fakt jest taki, że jest to poniżej inflacji. Złoto wydaje się ok, takim dobrym pomysłem, żeby nie stracić za dużo, ale większość osób po prostu inwestuje w nieruchomości, co jest według mnie też niezłym pomysłem. Ale co jeżeli chcemy na przykład swój kapitał pomnożyć i nie tyle nie stracić, ale na przykład zarobić więcej? Teraz pokażę Wam, w co ja inwestuję i w co może też warto się zastanowić, jeżeli chodzi o Wasze inwestycje. Oczywiście nie jest to porada inwestycyjna, każdy podejmuje decyzję samodzielnie, ale ja Wam pokażę, jak w przypadku moich inwestycji to wyglądało. Przede wszystkim zacząłem od pierwszego swojego mieszkania lata temu, które wziąłem na kredyt. Kredyt potem spłaciłem, no i to mieszkanie naprawdę bardzo mocno wzrosło na wartości. Kupowałem swoje pierwsze mieszkanie i jego wartość, cena za metr wynosiła pięć tysięcy sześćset na rynku deweloperskim. Obecnie wynosi taka cena w Krakowie kilkanaście tysięcy złotych, czyli spokojnie podwoiło ono wartość w przeciągu ośmiu lat. Czyli naprawdę bardzo fajnie. Żeby nasz kapitał stracił pięćdziesiąt procent swojej wartości przy inflacji pięć procent, potrzeba czternaście lat. Także tutaj mówimy już o nawet zarobku, jeżeli chodzi o mieszkania. Oczywiście też takie mieszkanie daje dochód pasywny w przeciągu miesiąca. Poza mieszkaniami, ja w mieszkaniach mam ulokowane jakieś dwa miliony złotych. Posiadam też sporo, kilkaset tysięcy złotych w bitco-, w bitcoinie, tak? I bitcoin w przeciągu ostatnich dziesięciu lat, jeżeli chodzi o zwrot roczny, mówimy tutaj średnio oczywiście, gdybyśmy trzymali dziesięć lat, dał nam chyba około siedemdziesiąt procent wzrostu rocznie. Tutaj sugeruję się wyliczeniami czata G P T, także mówię chyba, on robi pomyłki, ale jest to pewne, że naprawdę byśmy średnio rocznie bardzo mocno na Bitcoinie zarobili, gdybyśmy go po prostu nie sprzedawali. Bo wiele osób kupuje na przykład Bitcoina, czy nawet jeżeli mówi o mieszkaniach, czy o złocie, że nie zarobiliśmy, jeżeli nie sprzedaliśmy tego aktywa. Ale po co sprzedawać Bitcoina czy mieszkania, jeżeli te pieniądze potem znowu tracą na wartości? To nie jest tak, że jeżeli kupujesz Bitcoina, mieszkania, nie mówię o innych spekulacyjnych aktywach, które chcemy kupić i sprzedać, na przykład jak jakieś altcoiny czy tego typu rzeczy. Nie, jeżeli kupujemy Bitcoina, mieszkania czy złoto, to kupujemy te aktywa, ponieważ nie chcemy trzymać gotówki. I w tym wypadku właśnie uważam, że jest to najlepsza strategia, czyli kupowanie tego typu aktywów bezpiecznych, sprawdzonych, na których się znamy i nie sprzedawanie ich nigdy do końca naszego życia, ewentualnie z czasem za kilkadziesiąt lat sprzedajemy odrobinkę naszych aktywów, żeby mieć na emeryturę czy też na życie. Resztę zostawiamy sobie czy naszym dzieciom na zawsze, tak? Czy te dzieci już je sprzedadzą, czy nie, to już jest ich sprawa. My musimy inwestować i niestety państwa, rządy zmuszają nas do inwestowania i według mnie najlepszym motywem jest tutaj właśnie kupowanie aktywów i trzymanie ich długoterminowo i nie sprzedawanie ich. I warto sobie właśnie uświadomić te liczby, że na przykład w czternaście lat stracimy pięćdziesiąt procent naszego kapitału lub jeżeli potrzymamy kapitał przez trzydzieści lat, to stracimy większość tego kapitału, jeżeli to będzie kapitał trzymany w formie złotówek, dolarów i tak dalej. Nie dajcie się nabrać, że pieniądze są coś warte, one są tylko krótkoterminowo ok, użyteczne i trzeba ich używać, ale niestety w długim terminie musimy je inwestować. I warto sobie to po prostu uświadomić, żeby nie dać się okraść. Mam nadzieję, że Was troszeczkę zainspirowałem. Zapraszam oczywiście do darmowych materiałów. Pod filmem znajdziecie link do darmowego kursu Bitcoina, gdzie uważam naprawdę można się dużo fajnych rzeczy nauczyć i pomnożyć swój kapitał, jeżeli tylko będziecie trzymać ten kapitał długoterminowo, a nie starali się zarobić na wzrostach czy spadkach. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia, cześć!